Hello, witam. To co widzicie, to jest dzisiejsza próba resetu sto dwanaście. Reset podjąłem ze względu na to, iż zakupiłem sobie substrat pod, pod żwir z J B L-a. Wcześniej to miałem sam żwir bazaltowy z kulkami glinianymi. No i postanowiłem teraz po prostu iść w, w nawóz w formie substratu, także wygląda to tak. Mam tego siedem kilo, widzicie, trzy i pół kilo razy dwa wory. To jest na samym, na samym dno akwarium taki nawóz dla roślin. I tu mi jeszcze zostało z wcześniejszych tam na filmie. To jest ta glina z J B L-a, także to też zużytkuję, żeby mi to nie leżało. I mam nadzieję, że nawóz sobie spełni swoje funkcje. Ja za niego dawałem w granicach dwudziestu chyba pięciu złotych za taki worek. Czyli macie nawóz za pięćdziesiąt złotych na sto dwadzieścia, siedem, siedem kilo. Według wyliczeń trzeba tego rozłożyć warstwę jeden centymetr. No ja będę miał na sto dwanaście przy jednym centymetrze to tam wychodziło chyba sześć kilo i dwadzieścia deko. No będzie trochę więcej, nic się temu nie stanie. Tą warstwę tego nawozu trzeba przykryć minimum trzema centymetrami żwiru. Ten żwir, który tam wcześniej był, oczywiście zostanie wypłukany i ponownie w akwarium zużytkowany. Także zabieram się za robotę. Restart na podłożu, y, będzie bazaltowym, gradacja jeden trzy i na samym dole będzie właśnie ten J B L-owy nawóz, y, pod y, rośliny. To tyle. Zabieram się za robotę do następnego filmu, który zaprezentuję Wam już po restarcie i będziemy widzieć, jak te rośliny idą. Dzięki, pozdrawiam, hej.